Witajcie. Życie Jezusa wspominamy bardzo często. Czy chciałbyś, aby twoje życie przeżyć tak ciekawie, tak wartościowo i tak sensownie, aby z taką radością wspominać każdy przeżyty dzień? Chyba naturalne jest to, że warto wziąć przykład z Jezusa, skoro przeżył życie tak, że został zapamiętany i doceniony. Dzisiaj warto sobie zadać to pytanie, bez znaczenia na jakim etapie życia jesteś. Nieraz w różnych okresach czy momentach naszego życia zatrzymujemy się i zadajemy sobie pytanie, czy warto. Najbardziej widać to u kresu lub po przebytym jakimś okresie czasu. Jezus w jednej ze swoich ostatnich modlitw powiedział coś bardzo ciekawego o swoim życiu. Modlił się takimi słowami: Ja Cię uwielbiłem na ziemi. Dokonałem dzieła, które mi zleciłeś, abym je wykonał. Jezus podsumowuje, mówiąc, blisko trzydzieści cztery lata, w tym ponad trzy lata owocnej służby Jezusa. I wtedy On mówi: uwielbiłem Cię, Ojcze, i wykonałem to, co mi zleciłeś, abym wykonał. Cóż, jeżeli coś było warte wykonania, to przyjrzyjmy się, co wykonał Jezus. Co takiego zrobił ze swoim życiem? On podjął się pewnej służby przez ten czas, wykonał pewne działania. Czy my, idąc za Jezusem, chcąc wejść w Jego ślady, mamy także szansę, aby żyć w podobny sposób? Tutaj z pomocą z pewnością przyjdzie nam inny fragment Biblii. Będzie to list do Rzymian, dwunasty rozdział. Czytamy tam bardzo skomplikowane treści, ale posłuchajcie. Wzywam was tedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. A nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli odróżnić, co jest wolą Bożą, dobre, miłe i doskonałe. Słowo to prowadzi nas do życia na wzór Jezusa. Po pierwsze, wzywa nas, abyśmy złożyli siebie na ofiarę, poświęcili się dla innych, tak jak Jezus. Po drugie, abyśmy Zanim to zrobili, zastanowili się głęboko, jaka jest wola Boża, abyśmy odrzucili świecki styl myślenia, życia, patrzenia na siebie, taki egoistyczny, taki doceniający tylko przyjemności i zobaczyli, co jest wolą Ojca, Boga, i znaleźli w tym takie szczere upodobanie. Znaleźli w tym radość, by poświęcić się temu, co jest wolą naszego Ojca, a nie jest naszym zyskiem na tym świecie. I wtedy też możemy, doceniając to, oddać temu swoje życie. Apostoł Paweł wzywa nas wszystkich, abyśmy tak zrobili. Czy Paweł, czy Jezus, czy ktokolwiek inny z bohaterów Nowego Testamentu wyglądał na sfrustrowanego i smutnego, kiedy mówili o tych rzeczach? Nie, niekoniecznie. To byli ludzie radośni, spełnieni, wręcz dumni, którzy polecali życie takie właśnie innym. I chciałbym wam powiedzieć, że takiego życia, takiego poświęcenia po prostu warto szukać. I ono wyrasta dopiero wtedy, kiedy nie chcesz żyć dla siebie, ale kiedy poświęcisz Bogu. I tutaj chciałbym jeszcze sięgnąć do jednego bardzo cennego słowa Jezusa, które jest zapisane w Ewangelii Jana. Jezus powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarnko pszeniczne, które wpadło do ziemi, nie obumrze, pojedynczym ziarnem zostaje, lecz jeśli obumrze, obfity owoc wydaje. Jeśli więc zrezygnujesz z przywiązania do ziemskich wartości, z własnego życia na tej ziemi, masz szansę wydać obfity owoc, a więc zyskać wiele dóbr duchownych, wiele rzeczy dobrych teraz i w wieczności. Można powiedzieć, nie zmarnuj swojego życia, ale poświęć je w stu procentach tak, jak Jezus. Czy ten przykład Jezusa przemawia do was? Jeśli tak, to pójdźmy razem w Jego ślady. Chcę tu podać przykład, który może nie będzie tak głęboki, ale tak wiele mówiący. Zobaczcie, takie pojedyncze ziarnko leżące sobie w ziemi. Czy jego życie, czy jego istnienie ma jakiś większy sens? No nie. Ale ziarnko, które leżąc w ziemi, daruje życie kolejnym pokoleniom, kolejnym setkom, może dziesiątkom ziaren. Czy to ma sens? A więc zagłębiając się w sens życia, szukajmy tego, co przyniesie obfity plon. I takich refleksji życzę Wam wszystkim. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.